Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie odcinek tam, gdzie zatrudnił tatę w pracy stacjonarnej, bo teraz pracuje przez online, nie? A teraz będzie chodził do pracy. E, I no wiecie, bo kiedyś pracował na farmie, ale się przeprowadzili, więc w międzyczasie musiał pracować online, bo jeszcze nie miał pracy, przez to, żeby nie jechał w połowę miasta do e, pracy na wsi, nie? I będą też złe nowiny z szpitala. Zapraszam do oglądania. O, co? Naprawdę? O ja cię, już za chwilę. Naprawdę? Naprawdę? Ojej, strasznie. Co się dzieje, kochanie? Za chwilę, jak skończę rozmowę. Mhm. Tak? Naprawdę? Ojej. Nie. Już za chwilę będziemy na miejscu. Do widzenia. Nie uwierzysz. Jak ja się tym stresuję. Nie, nie, nie stresuj się. Co się dzieje? Co się dzieje? Pomogę ci. Musimy jechać do szpitala, ponieważ... Co? Y, u ciebie jest coś nie tak? E, tak, tak, tak. Tylko może lepiej się przybiorę, bo mi jest troszkę zimno. No, to polerko. No tak, mm, dziewczynki te... Mm, no one są strasznie i to strasznie źle się czują. My mamy przyjść i e, po prostu... My mamy przyjść i... Tak jakby, no nie wiem, lekarze prosili, żebyśmy przyszli, bo te dziewczynki się źle czują, a musimy spłacić podatek, a przez online nie możemy, ale to w sumie dobrze. Bo nie musimy dwa razy jeździć do szpitala i od razu je, możemy zbadać przy okazji mnie, czy z dzidziusiem wszystko w porządku. Dobrze, tylko się mi nigdy w życiu już nie stresuj. Czasami będę. Pójdę tylko po tą e, ładną... O nie, telefon zadzwonił. E, a nie, to tylko powiadomienie. Pójdę po mm, torbę. Wrzucę tu telefon. Dam tutaj to. Myślisz, że coś jeszcze? Nie, nie, nie musisz. E, daj mi tą torbę. Nie, nie, ja nie chcę ci dawać. Dobrze, to tylko zaczekaj, bo ja też się przebiorę w sumie, bo mi jest aż za gorąco. To dziwne. Dobrze, to zjedźmy na dół po dziewczynki. Dobrze.
Dobrze, już zjechaliśmy, chodźmy. Cześć dziewczynki. Cześć mamo, zobacz co narysowałam. Tutaj jesteś ty i ja. O, jak pie- piękniutki ten rysuneczek. A tata to nasz domek. Pokaż. Jaki cudny. Pięknie wykolorowałaś. Dziękuję, hi, hi, hi. A po co tu po nas przyszliście z tą torbą? A ponieważ bo musimy jechać do szpitala, żeby zbadać mi brzuszek i musimy spłacić yy, pieniądze na badanie tych dziewczynek, ponieważ nie wiem czemu, chociaż my nie jesteśmy na to odpowiedzialni, nie? To nam i tak każą spłacić ten rachunek, co według mnie jest troszkę nie w porządku, no ale spokojnie może się, można żyć. Nie jest aż tak źle. O nie. <laughs> Dziewczynki, czemu tutaj są wasze ciuchy? <laughs> Bo... Bo po prostu nam się ich nie chciało wkładać do suszarki, a były mokre. Ach, wy kochane. Dobra, wezmę tylko torbę. Złożę to i położę tu, później wyprasuję. Chodźmy. Mamo, a dowiemy się dzisiaj, czy to będzie chłopiec czy dziewczynka? Nie, kochanie, o tym się dowiecie dopiero pewnie w styczniu. O, szkoda. A kiedy się dzieciątko urodzi? Podejrzewam, że gdzieś pod koniec maja albo w czerwcu. Ale ekstra. Dobrze, to zjedźmy na dół e, i tam czekajcie, bo, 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 bo ja muszę jeszcze coś zrobić. Tylko szybko. Dobrze. Psiknę się perfumami. Hi, hi. Dobrze już. Możemy jechać? Tak. Dobrze, możemy już iść. Tylko dziewczynki, macie krótkie rękawki, może ubierzecie kurteczkę. Dobra. Hihi. Okej. Tak może być? Tak. I zdejmijcie te czapki z daszkiem i ubierzcie czapeczki. Dobra, to ja zrobię to samo.
Okej. Możemy iść? A czemu tata... Czemu tata ma krótki rękawek? Ho, ho. <laughs> Bo mi nie jest zimno. Aha, okej. Chcecie coś na drogę? Tak! Oczywiście, że chcemy. Ja wezmę sobie bagietkę. To ja też. To wy lubicie, dziewczynki, suchą bagietkę? Tak. No to śmieszne, no ale możecie. Jej! Ała, eksła. Będę musiała przynieść mój smoczek, bo tutaj jest hi, hi, hi. To dam go już od razu do windy. Okej, możemy iść. Tu są klucze. To tylko wezmę je. Idź. Dobrze, możemy iść. To już tu. A więc wy, wyciągnij już któryś z was ten numerek. Dobrze, to ja, bo już zjadłam bagietkę. Mamy dwa. Numerek jeden, proszę. Dobrze, już idziemy. No tak. Dobrze. Co, te, tą tabletkę państwu polecam. Yy, dobrze, dobrze, bo synek ma ból głowy często i przez to musi to nosić. Ojej, co się mu stało? Oszust! Oszust! Co zrobiłaś z moim synkiem? Zaraz zgłoszę to policji. Nie ma mowy, że tak to zostawię. Yy, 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 yy. Ale, ale... Dobrze, to ja dam po, y, tabletkę. Nie przyjmę już żadnej tabletki. Co tu się dzieje? Tamten pan nas oszukał. Dał nam złą tabletkę i mój syn jest cały teraz niebieski i trzęsie się z zimna. Eee, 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 no właśnie mówię, że niech weźmie tę tabletkę. Dobrze, to niech weźmie. Ale skąd mam wiedzieć, że mnie nie oszuka? E, z tego, że to było tu. Aby na pewno nie, sprzed- nie dawali tego na wizerunku, skoro to nie jest e, trujące.
Oho, jak mi jest lepiej. <laughs> Przepraszam bardzo za tą aferę, ale nie mogłam wiedzieć. Spokojnie, spokojnie. Nieraz nam podmieniano po prostu mm, tabletki. Ale najważniejsze, że wszystko jest okej. Dobrze, to my już idziemy. A nie, bo mieliśmy przyjść um, po tak. Mieliśmy zmienić tą czapeczkę na tą nie wiadomo czemu. I tyle mieliśmy. Do widzenia. Mamusiu, ja nic nie widzę. Dobrze, to jednak pro- poprosimy tą. Um, i może jeszcze te tabletki. Dobrze, dobrze. Niech... Możemy iść, dobrze? Dobrze, mamo. O, na szczęście wszystko jest okej. Dobrze, tylko przystawię tu. Numer dwa. O, to my. Proszę. Dziękuję. Możecie iść, na które piętro chcecie i co chcecie? My byśmy chcieli, my byśmy chcieli piętro drugie. Dobrze, proszę wchodzić. Um, bierzcie tą dwójeczkę na, na w razie czego, na bilet wstępu, gdyby ktoś pytał. Dobrze. A, proszę albo zjeść tą bagietkę, albo nie, bo nie wolno wchodzić z jedzeniem. Dobrze, już jem. Jest w porządku teraz? Tak, możecie teraz przejść. Dziękuję. Hi, hi, hi. Mamo, może kupimy coś ze stoiska? Zobacz. Takie pyszne tu są lizaki. Albo byśmy zjedli tylko kebaba. No, wygląda to pysznie. A wiecie, ile to kosztuje? Zapytamy pana, proszę pana. Tak. Ile kosztuje ten kebab albo lizaczek? Lizak kosztuje dwa złote, a, a kebab kosztuje piętnaście złotych. Mamusiu, mamusiu. Tak?
Kebab kosztuje piętnaście złotych, a lizak dwa. No to weźcie lepiej lizaka. <laughs> Bo wiecie, ja nie chcę za dużo wydawać. Ale mamusiu, my prosimy. Ale dzieciaczki, ja muszę jeszcze przelać dla tych dziewczynek, chociaż to nie my jesteśmy winni i tak muszę. I jeszcze musimy zapłacić za y, badanie mamusi, więc nie do końca możemy. Wywaliłem to już. Dobrze, dobrze, spokojnie możesz. No dobrze, to weźmiemy sobie lizaczka. A, ale może być. Proszę pana, to my prosimy, to... Dobrze. Um, za, y, zapłacicie. Dziękuję, to dam tu. Proszę. Jeszcze darmo, gratisowa kawa jest. E, dwie gratisowe kawy. A przepraszam, ja poproszę te chipsy i tą czekoladę. E, dobrze, dobrze, za chwilę. Um, to tak, poproszę dwie kawy. Dobrze, gratisowe. Dlatego, bo kupiliście dwie rzeczy. Bardzo dziękuję. Będzie pysznie. <laughs> E, I dla pana, tak? Tak. Jej, lizacki, lizacki! Które to miało być piętro? Drugie. Dobrze, skoro już jesteśmy, to możemy iść. Chyba w tą stronę, nie? A, musimy, musicie, musimy to zjeść, bo nie wolno wchodzić na salę operacyj- operacyjną z, z jedzeniem. My też wypijemy. Dobrze, mamo. Ja chcę wyrzucić. Jestem koszykarzem. Koszykarz jestem. <laughs> Dobrze, to chodźmy. O, na szczęście państwo już jest. E, mo, na, I na szczęście państwo mogą już e, dać mi ten podatek. Naprawdę mi jest strasznie trudno ich wyleczyć. Zobaczcie, jak, zobaczcie państwo, jakie te dzieci są w stanie. <laughs> Dobrze, dzieci są naprawdę w okropnym stanie. No właśnie, muszę już działać przy jednej, ale bo ta jakoś lepiej, jakoś lepiej to robi, jakoś, bo ma e, zieloną tylko twarz, a ta ma aż całą żółtawą. Naprawdę to jest straszne. Wie państwo, mm, niech państwo e, przyjdzie mm, ze mną, muszę, albo nie, zawołam innego lekarza. Magda, chodź tu! Magda jest naszą wolontariuszką, pomaga nam, jest w wieku siedemnastu lat. Dobrze. Okej, możemy iść? No tak.
O, dzień dobry, to, to do państwa miałam przyjść? Tak, Magdo, miałaś do nich przyjść. Dobrze, to proszę wpłacić tutaj na komputer. Dobrze. <laughs> Już. Dziękuję bardzo. Mogą państwo wychodzić. Dobrze. Magdo, chodź tutaj, musisz mi pomóc. Dobrze, już idę. Okej. Troszkę w strasznym stanie są, ale poczekajmy o tu, bo nie wiem, czy nasz zawoła ten pan. Hmm. Jak przyjemnie jest już mieć świadomość, że dzieciątko się urodziło. <laughs> Dobrze, do widzenia. Do widzenia. O, jak fajnie, pani ma dziecko. A można, może państwo wchodzić. Już ja jestem po badaniu. Dobrze. Dobrze, to możemy iść? Tak, możemy iść. Macieju, chodź tu. Dobrze, już idę, Antoni. Doktor Antoni. E, dobrze. Mm, a więc tak. Ja bym chciała, żeby państwo e, zbadało, czy wszystko jest w porządku z moim dzidziuszkiem. Dobrze, już zbadamy. Mhm. Niech pa, pani odda to. Dobrze, już oddaję. Dobrze, my idziemy, mamo. Dobrze, poczekajcie w poczekalni. Mhm. I jak e, wygląda na to, że pani ma tak jakby dwoje dzieci w brzuszku. Co proszę, będę miała kolejnych bliźniaków. Jeszcze nie wiadomo, czy to będzie chłopiec czy dziewczynka, ale wygląda, jakby pani miała dwa dzieciusie w brzuchu. Naprawdę? To będę miała czwórkę dzieci? Ja myślę, ja się szykowałam na jedynaczka. Takiego, wie pan, że urodzi się osobno od innych. Nie, pani będzie raczej miała dwójkę. Naprawdę? Ale jak ja będę mu- musiała się opiekować aż czwórką dzieci? Ech, dwójka to nie lada wyzwanie, a czwórka to nie wiem, jak pani będzie szło. No właśnie, jeszcze sprawdzę pani bicie serca. Mam nadzieję, że pani się nie stresuje.
Często się pani stresuje, czy nie? Nie, raczej się nie stresuje. Dobrze, to niech pani się jeszcze położy tu. Przejadę jeszcze raz pani tutaj, tak? Po brzuchu. Oj, dobrze. <laughs> Jak fajnie jest być tutaj. Mam nadzieję, że coś będzie. No ja popatrzę tutaj na telefon. Włączę go. Hmm. Dzwoni. Halo? Dzień dobry. E, pan ostatnio chciał się zatrudnić do pracy? Tak. To przyjęliśmy go, pana. Będzie pan pracował w y, papierkach. Jak świetnie. Od kiedy mogę zacząć? Najlepiej by było, żeby pan zaczął od, y, od dwóch dni. Dobrze, przyjdę we wtorek. Dziękuję. Do widzenia. Dzieciaki, słyszałyście to? Co? Będę miał pracę w papierkach. Ale fajnie, jeszcze nam tego brakowało. Będziesz miał pracę w papierkach, a mama będzie miała ma dzidziusia w brzuszku. I tak, y, państwo już mają wiadomość? Tak, będzie pani miała raczej dwójkę dzieci. Z tego, co wygląda dobrze. Mam się nie przejmować? Oczywiście, że pani nie ma się przejmować. Jeśli pani naprawdę e, daje sobie radę już z dwójką, to w czwóreczku nie będzie problemu, ponieważ pani ma dwójkę córeczek, które są miłe i mogą pani pomagać. Tak my, sądzi pan? Tak. W sumie to pan, ma pan rację. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Ale wspaniale. Dziewczynki, nie wiecie, co się stało. Co, mamo? No właśnie. Dowiedziałam się, że prawdopodobnie będę miała... Co będziesz miała? Nie mów, że już wiesz, jaka będzie płeć. Nie no, coś ty. Chętnie bym chciała, Lukas. Ale nie. Nowina jest taka, że raczej będę miała kolejnych bliźniaków. Ale wspaniale! No właśnie. Mhm. To dobrze. To idziemy? Tak, możemy iść. Hi, hi, hi. Widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek ten podobał. Wiem, że jesteście strasznie zaskoczeni, bo wiecie, no nie, dziwne jest to, że mama będzie miała kolejnych bliźniaków. No ale wiecie, tak ja wymyśliłam taką historyjkę. Piszcie w komentarzach e, nazwy dla piesków, bo jeszcze dwoje piesków nie nazwałam. I czekam od, na was od paru odcinków. Em, mam nadzieję, że wam się podobało. Pa!